Wyśmienita propozycja na letni city break. Sankt Gallen. Miasto to znajduje się we wschodniej Szwajcarii, pomiędzy Jeziorem Bodeńskim i spektakularnym masywem Alpstein. W ósmym wieku ufundowano tu bibliotekę, jedną z najstarszych i najpiękniejszych na świecie. Mieści się ona na terenie opactwa Świętego Gala, perły szwajcarskiego baroku. W Sankt Gallen architektura, historia i kultura pięknie się ze sobą łączą. To miasto wykuszy, na fasadach kamienic znajdziemy ich tu aż sto jedenaście. Sankt Gallen słynie z lnu i koronek, którym przyjrzymy się w Muzeum Tekstyliów. W tym roku w lipcu możecie przeżyć tutaj konkretne sportowe emocje. Sankt Gallen jest jednym z miast gospodarzy trwających w Szwajcarii Mistrzostw Europy w piłce nożnej kobiet. Piłkarska atmosfera jest tu bardzo dobrze zauważalna. W ramach turnieju odbywają się tutaj trzy mecze. A to świetna okazja na odwiedzenie uroczego Sankt Gallen, które w porównaniu do innych szwajcarskich miast znajduje się najbliżej polskich granic.